Cześć dziewczyny, siemanko. Z Polski jesteście? O, dzień dobry, żeby nie było, przywitałem się z wami. Witam was. Ale poważna mina, uśmiechnij się trochę. Trochę, wiesz, takiego pozytywnych wibracji, no. Ej, ty, pani z lewej, twoja prawa, moja lewa. Wiesz, o co chodzi, żeby nie było. <laughs> Na pewno czaisz, o co chodzi. <laughs> Tak, mówię właśnie do ciebie, ty o twoich ślicznych, ty takich ładnych oczkach. Dobra, a ty się nie musisz już czerwienić. Poczekaj, przyjdzie kolej na ciebie. Zacznę od tamtej pani na razie, bo ona jest smutna. <laughs> Napiszcie coś, powiedzcie coś, no nie, nie wiem, no ja muszę zaczynać tą rozmowę. Wy jesteście w dwie, ja jestem jedynie sam i słuchawki. No i okulary, żeby nie było, będę lepiej was widział. Także przejdźmy do konwersacji, rozmowy. O czym dzisiaj pogadamy? Cześć, siemanko. Z Polski jesteście? Masz fajną czapkę, naprawdę, podoba mi się twoja czapka, a ty masz śliczne oczy, naprawdę zajebiście wyglądacie, naprawdę podobasz mi się. <laughs> Fajnie, co, co piszesz? Co tam pisze na czapce? Royal Force. Nieźle, nieźle, naprawdę graty. Fajnie, że można było spotkać takie fajne laski, yeah, wyczesane. Chodzicie na imprezy? <laughs>
Weź ten.
No powiedz, co piszesz, przeczytaj trochę. Nie bądź taka. Słyszę cię, ale coś słabo tak słychać, wiesz. Daj mi swój numer komórki, to będzie lepiej słyszeć. <laughs> To? Podaję swoje pierwsze cyfry. sześć, dziewięć, trzy.
Ja nie mam nikogo.
Teraz twoja kolej.
Zapisuj. Brodzisława, zapisuj.
Zapisuj, bo takiej szansy nie będziesz już miał.
A, Charlotte.
<laughs> Gdzie twoja czapka? Gdzie twoja czapka? Ale ty pięknie wyglądasz.
A ty dużo mówisz.
<laughs> Wiem. O. Yeah, mamy Polskę, mamy Polskę, yeah, yeah, w końcu Polskę, polskie dziewczyny najładniejsze są. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Z tej strony Gromiasty, witam was. Napiszcie coś, powiedzcie coś, takie piękne polskie dziewczyny. Miód, cud, orzeszki, normalnie malina, dziewczyna prosto z Lubina. <laughs> Co wy robicie tutaj? <laughs> Słucham. Siema! Siemano dziewczynki. Witam was na mojej imprezce. Yo! Gromiasty z tej strony, M C Balance. <laughs> To, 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 to znacie te triki miki? D J House dzisiaj prezentuje wam Latino Disco. <laughs> Z Polski jesteście, co nie? Witam was, żeby nie było. Omegle robi swoje kolejne miłe bardzo panie spotkania na kanale. osiemnaście lat macie? Macie osiemnaście lat? Ja mam. Ja osiemnaście lat mam. Już dawno skończyłem. Kiedy to było? Stary, dobry czas. Hmm? <laughs> Yeah, dobre, dobre. Dobra, ty się tak nie czesz, tylko włosy na żela dawaj, tak jak ja. Popatrz. Zobacz, jakie mam końcówki, patrz. Widzisz? A nie, czesać się. No tak, mówię do ciebie. Żeby nie było. Nie, no! <laughs> Dobra, na razie, dzięki.